Apel do, w szczególności do funkcjonariuszy polskich służb, do policjantów i chyba to zrobię. Jestem jeszcze rozdarty, ale chyba to zrobię. Powiem wam, szanowni moi drodzy, odnosimy się do was z szacunkiem, ale i powstają grupy, grupy bezrobotnych biznesmenów, grupy ludzi, którzy są bardzo aktywni, bardzo inteligentni, bardzo odważni i bardzo wiele osiągnęli w swoim życiu. Nie tylko społecznie, ale i ekonomicznie. To są ludzie, którzy zarobili olbrzymie ilości pieniędzy liczone w dziesiątkach milionów złotych. To są naprawdę mocni i niebezpieczni ludzie. To, co robicie i wyciągacie rękę przeciwko narodowi i naszym rodzinom. Wszystkie formacje, poczynając od oddziałów prewencji, kończąc na y, oddziałach y, specjalnych prewencji, spatach, na oddziałach B O A, nie możecie wyciągać ręki przeciwko nam. Ci ludzie, byłem na takim spotkaniu, prosiłem, żeby tego nie robić. Zbierają na wasz temat informacje. Moi drodzy, funkcjonariusze B O A, do was powiem cztery zdania. Doskonale będziemy wiedzieć, co robicie po służbie, gdzie dorabiacie, kogo wozicie w ochronie osobistej jako prezesi, na jakich bramkach pracujecie, funkcjonariusze spatu, funkcjonariusze prewencji. Żarty się skończyły. Nie będzie tak, że to wy będziecie nas dojeżdżać i nam dokuczać. Ci ludzie powiedzieli, proszę, żeby tego nie robili. Ja cały czas odwołuję się do waszej godności, do waszego patriotyzmu i polskiego serca. Nie chcemy z wami walczyć, ale jeśli będziecie to robić, jeśli na przykład wjedziecie mi z drzwiami do domu, nie daj Boże przy mojej rodzinie, przy moich dzieciach, jeśli nie daj Boże ktoś będzie skrzywdzony, możecie to zrobić, ale pamiętajcie, że wracając ze służby na wasz, na, naprzeciwko was, i to nie jest straszenie, to jest samoobrona. Jeśli wy uczestniczycie w ludobójstwie, obywatele polscy mają prawo się bronić. Naprzeciwko was wyjdą całe oddziały biznesmenów, którzy potrafią zarobić duże pieniądze, a wiemy, że pieniądze to jest broń, pieniądze to jest uzbrojenie wszelakiego rodzaju. Naprzeciwko was wyjdzie mnóstwo, wczoraj po rozmowie w Chorzowie z zawodnikami kickboxingu, M M A, wiecie doskonale, że to nie wy jesteście pierwszym sortem. Jesteście w stanie zawinąć każdego zawodnika M M A, jak wpadniecie w jedenastu uzbrojeni. Ale wiecie dokładnie, że na otwartych mistrzostwach Polski nie jesteście w stanie zdobyć żadnych medali. Więc w takim starciu nie macie szans. Kolejna sprawa. Jest was sto tysięcy w Polsce, z czego trzydzieści tysięcy nadaje się do pracy na ulicy, bądź dwadzieścia. Naprzeciwko sta- was może stanąć kilkaset tysięcy zdesperowanych ludzi, którym dokuczacie, robicie krzywdę, którym niszczycie przedsiębiorstwa. Powtarzam, ludzi inteligentnych, ludzi mocnych, ludzi silnych i ludzi posiadających dużo większą broń, bo wśród tych ludzi są ludzie, którzy zarobili sami więcej niż całe wasze, y, niż całe wasze kohorty, całe wasze komendy. Zwracam się do komendantów. Moi drodzy, ci ludzie, z którymi przez przypadek miałem styczność, możecie próbować namierzyć, nie było tam telefonów, nie było samochodów, które miały elektronikę, oni się również wami zajmują. Komendanci policji, wiecie doskonale, że uczestnicząc w ludobójstwie, oni będą już w tej chwili robią research, kogo w ostatnich latach skrzywdziliście. Nie mówię tu o wszystkich, ale mówię o większości zdecydowanej. Poczynając od sytuacji i skandali obyczajowych, w związku z tym skrzywdziliście wiele rodzin, wiele kobiet, wiecie doskonale, o czym jest mowa. Powtarzam, jeśli ktokolwiek z was, policjantów, będzie na mnie naciskał, mam obiecane, że będą w stosunku do was wyciągnięte konsekwencje. Poczynając od skandali obyczajowych, kończąc na finansach, kończąc na y, układach finansowych. Pamiętajcie, że wy z tymi ludźmi wchodzicie w te układy. Zarabiacie pieniądze gdzieś pokątnie i ci ludzie w tej chwili tracą. Ci ludzie są zdesperowani. Ci ludzie nie zatrzymają się przed niczym. Apeluję do was, żebyście nie zabili swojego żywiciela, czyli narodu polskiego. Apeluję do was, żebyście się odnosili do nas z szacunkiem i z, y, z dbałością, bo pochodzicie z narodu. Komendanci, komandosi, żołnierze, prewencyjni, yy, kryminalni. Pamiętajcie, że nie będziecie do końca życia w koszarach i w swojej służbie. Wrócicie do cywila, wrócicie między nas. I są grupy po całej Polsce rozsiane, które zaczynają zbierać na wasz temat albo mają już informacje, że jeżeli zaczniecie nam dokuczać, to się również yy, tyczy pracowników Urzędu Skarbowego, pracowników służby cywilnej, służby celnej. Przeciwko wam są zbierane materiały, a wszyscy doskonale wiecie, co macie za uszami. Pamiętajcie, że w ringu nie tylko się bije, ale można również i mocno oberwać. Przeciwko wam może wyjść nie kilka milionów, bo na razie to jest nieobudzone, ale kilkaset tysięcy naprawdę soli tej ziemi. Ludzie, którzy potrafili się w ciężkich realiach biznesowych zebrać i zorganizować, będą się organizować przeciwko wam. Nie chcę tego. Myślę, że jesteśmy synami tej ziemi. Idźmy w jednym kierunku, bo chodzi o naszą przyszłość, o nasze dzieci, o nasze żony, o nasze matki, babki, jeśli ktoś ma, i o nasze wnuki. Ale jeśli będziecie dokonywać, przykładać ręki do ludobójstwa, pamiętajcie o tym, co powiedziałem. Pamiętajcie o tym, co wam powiedziałem. Nie ważcie się wyciągać przeciwko nam ręki. Nie ważcie się stosować terroru, bo terror to jest miecz obosieczny. Pamiętajcie o tym, aż się zapowietrzyłem.
Długo się biłem z myślami. Po kilku dniach takich spotkań uważam, że należy wam to powiedzieć. Jeżeli to oglądacie, jeżeli ktoś z was to ogląda, zastanówcie się nad swoim życiem. Nikt z nas nie jest sędzią, nikt nie jest katem, nie chcemy wyciągać takich rzeczy, ale pamiętajcie, że będziemy się bronić. W samych głupich watachach jest dwa tysiące ludzi, z czego kilkadziesiąt osób już pójdzie jeden za drugiego. Możecie zabrać pięć osób, dziesięć, o reszcie nie będziecie wiedzieć i te osoby będą działać. To jest miecz obosieczny. Jesteśmy w jednym kraju i tylko zjednoczeni możemy dojść do czegokolwiek. Sami nie utrzymacie swojej pozycji, nie macie na to szans. Jesteście przede wszystkim częścią społeczeństwa. Jesteście przede wszystkim synami matek, synami ojców, braćmi, szwagrami. Nie możecie przeciwko tym ludziom wystąpić. My bez was będziemy mieli również utrudnione zadanie. Nie powiem, że nie uzyskamy tego, co chcemy, ale będziemy mieli znacznie utrudnione. Z prostej przyczyny. Was jest dużo mniej. Kilkadziesiąt razy mniej. Powtarzam. Poziom wyszkolenia, poziom determinacji, poziom inteligencji, poziom zasobów materialnych, pieniędzy po naszej stronie mimo wszystko jest większy. Jeżeli się tylko obudzimy, zrozumiemy, że jednocząc się jesteśmy w stanie wygrać, będziecie mieli problem. Nie chcemy, żebyście mieli problemu, bo to nie wy jesteście naszymi przeciwnikami. Tu dochodzę do clou. Przeciwnikami nasi są ludzie, o których dzisiaj mówił Michał Gieres, którzy was zaprogramowali, za jałmużnę wykonujecie ich rozkazy. Rozkazy, które w konsekwencji zabiją was, zabiją wasze rodziny, zabiją waszego ducha. Taki apel. Bardzo delikatny, ale musicie przyjąć to do wiadomości. Po tej stronie my jesteśmy już pod ścianą. Ci ludzie, którzy coś mają, wiedzą, że to stracą. Nie pozwolą na to. Ci, którzy nic nie mają, są tak zdesperowani, też nie pozwolą, żeby taki stan rzeczy był. Ale tych wszystkich ludzi przede wszystkim łączy godność. Kiedy walczymy o godność i o honor, kiedy jesteśmy w jakiś sposób już dociśnięci, wtedy przestaje nam zależeć. Zrozumcie to i stańcie po odpowiedniej stronie. A odpowiednia strona jest po stronie prawdy, odpowiednia strona jest stroną społeczeństwa i obywateli, na wierność którym przysięgaliście. Nie zapominajcie o tym. Taki masz, yy, taki mam tutaj apel, który sobie przemyślałem, bo wiem, że za chwilę, jak spirala nienawiści się nakręci, my zostaniemy skierowani przeciwko sobie, zaczniemy się między sobą szarpać. I proszę Państwa, do mundurowych mówię, nie myślcie, że jesteście na wygranej pozycji, bo się możecie bardzo zdziwić. Bo się możecie bardzo zdziwić. Drodzy Państwo, wszystkiego dobrego. Polecam, polecam Wam, polecam Wam Tego typu programy polecam Wam, tym, którzy nie oglądali ostatnich programów Głosu Obywatelskiego, żeby w wolnej chwili sobie włączyć. Będą, reżyserka opowiada o tym, że niebawem na zasadzie podcastów, także będziecie mogli sobie, nie wiem, zmywać, prać, sprzątać, w, w, gdzieś tam wyłączyć telefon, zabezpieczyć, dobrze rozumiem, tak? I na zasadzie podcastu będzie Wam to leciało, będzie, będzie taka możliwość. Także polecam Wam oglądać i polecam Wam po prostu twardo stanąć, przestać się bać. Przestać się bać. Jeżeli mamy dostać kijem w głowę, to i tak nim dostaniemy. Jeżeli będziemy się mniej bać, jesteśmy w stanie ten cios zauważyć wcześniej, jesteśmy w stanie z kimś porozmawiać, zabezpieczyć się, o kimś, komuś o tym powiedzieć, że takie rzeczy mogą się wydarzyć. Ludzie, którzy mają nas krzywdzić, którzy są na usługach rządu, pamiętajcie, że to wy będziecie ponosić konsekwencje, bo ktoś się pod tym podpisze. Po mnie przyjdzie dziesięciu, jedenastu bądź jeden policjant do domu, chcąc zrobić mi krzywdę, ale to on swoim imieniem, nazwiskiem się podpisze, bo będziemy wiedzieli, kto to jest. Prędzej czy później się dowiemy. Czemu? Przecież to nie jest jego wola, to jest wola tych z góry, którzy używają was jako narzędzi. Jako narzędzi. To jest słabe. Ktoś jak chce być czyimś narządem, czy narzędziem, czy organem, to to jest słabe. Zastanówcie się od tym, nad tym. Yy, nie boimy się, nie boimy się, yy, chodzimy z godnością, bo za chwilę nas po prostu nie będzie.